Hej, ty scrollujący! Tak, ty! Zanim dasz mi skipa, zobacz swoją dłoń, jak drży. To nie TikTok, to twoja dopamina w odwrocie. Codziennie otwierasz Apple jak pacjent sączący morfinę, a potem krzyczysz, że świat jest chory? Pokolenie Z to pokolenie zer. Zero cierpliwości, zero kręgosłupa, zero sensu. 15-letni influencer będzie ci doradzał, jak żyć, bo ma 2 miliony followersów i depresję wartą 2 miliony dolców. Więcej filmów niż prawdziwych uczuć, bo prawdziwe nie dają lajków. A wolność to jest tylko słowo, które wpisałeś w bio, gdy siedzisz w piżamie. Kolejny dzień, kolejny doom scroll, kolejna porcja śmieciowej dopaminy. A kiedy potrzebujesz duchowego kopa, wbijasz do kościoła i co słyszysz? Bóg cię kocha. Ale tylko jak dasz 10% do puszki i nie rób aborcji. Hipokryzja w sukience koloru czarnego. Kaznodzieja głosi czystość, a w zakrystii głaszcze ministranta. Mówią ci nie kradnij, a przekręty na miliony chowają pod sutanną. Mówią nie zabijaj, a ich ręce są brudne od wieków krwi, inkwizycja, pedofilia, polityczne układy. Wolą modlić się za głodujących, niż oddać im swój złoty kielich. Wiara? Tak, wiara w twoją słabość, bo słaby daje pieniądze i nie zadaje głupich pytań. Generacja Z krzyczy, uwolnij mnie. Kościół szepcze, płać i cierp, a ty siedzisz w środku z telefonem w ręku i pustką w głowie. Więc może czas zrzucić łańcuch ekranu i różaniec jednocześnie. Bo jeśli nie wybudzisz się teraz, zostaniesz niewolnikiem albo smartfona, albo sutanny. Share, bo algorytm chce, żebyś spał. Obudź się, dzieciaku. Team Przebudzeni. Resetujemy Matrix.